No to dobra, ten tego teraz, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie, co nie, no to okej, zróbmy my teraz to, co mamy, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie, co nie, no to okej, zróbmy my teraz to, co mamy, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie, no to teraz ten tego w tym odcinku czas wam teraz wam pokazać to, co trzeba, co nie, no to teraz czas wam pokazać ten tego, no dalsze przygody komórek w ciele człowieka, ale nie papieża, choć papieża czasem też, co nie, no to teraz koniec gadania, a czas na pokazywanie, co nie, no to okej.
No to dobra, ten tego teraz, co nie, no to okej, zróbmy my teraz to, co mamy, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie, co nie, no to okej, zróbmy my teraz to, co mamy, co nie, no to okej, zróbmy my teraz to, co mamy, co nie, no to chodźmy my tam może dalej na randkę, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie, chodźmy my teraz na randkę, co nie, no to okej.
No to dobra, ten tego teraz, co nie, czerwono krwinko, zróbmy my teraz to, co mamy, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie, co nie, chodźmy my teraz zrobić to, co mamy, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie, chodźmy my zrobić to, co mamy, co nie, czerwona krwinko, póki jeszcze obowiązki białej krwinki nie wzywają, co nie, no to niech wam tak to teraz wam będzie, co nie, czerwona krwinko, zróbmy my teraz to, co mamy, co nie, czerwona krwinko, no to okej.
No to dobra, ten tego teraz, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie, co nie, no to okej, zróbmy my teraz to co mamy, co nie, no to teraz czas wam pokazać to co trzeba, co nie, no to teraz czas wam pokazać inne komórki ludzkiego ciała, co nie, no to okej, czas wam to teraz wam pokazać, co nie, no to okej, czas wam to teraz wam pokazać, co nie, no to okej, zróbmy my teraz to co mamy, co nie, no to niech wam tak to teraz wam będzie, co nie, zróbmy my co mamy, co nie, no to okej.
No to dobra, ten tego teraz, co nie makrofagu, ty fagocie jebane, ty pedale, chodźmy my iść pozabijać jeszcze kilka patogenów, które tutaj widziałem, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie, co nie, no to okej, zróbmy my teraz to co mamy, co nie, no to okej, niech ci będzie, co nie makrofagu, zróbmy my teraz to co mamy, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie, co nie, no to okej, zróbmy my teraz to co mamy, co nie makrofagu, no to okej.
No to dobra, ten tego teraz, co nie, no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj, to co mamy, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie, co nie, no to dobra, białokrwinko te coś tam, co nie, ale dobra, czas ten tego dzisiaj zrobić to co mamy, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie, co nie, no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy, co nie, no to okej, zróbmy my teraz to co mamy, co nie, no to okej, chodźmy my iść zabijać te no te patogeny, co nie, no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy, co nie, no to okej, okej.
No to dobra, ten tego teraz, co nie, no to okej, zróbmy my teraz to co mamy, no to teraz czas wam pokazać te no te patogeny, co nie, no to okej, czas to teraz ten tego wam to wam teraz wam pokazać, co nie, no to okej, zróbmy my teraz to co mamy, co nie, no to okej, co nie, a czas wam ten tego wam pokazać to co trzeba, co nie, no to okej, czas wam to teraz wam pokazać te no te patogeny, co nie. No to okej, czas wam teraz wam pokazać te no te patogeny, co nie, no to okej.
No to dobra ten tego teraz, co nie no to okej, zróbmy my teraz to co mamy, co nie no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie, co nie no to okej, zróbmy my teraz to co mamy, co nie no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie, co nie no to chodźmy my ten tego iść teraz, iść po ten tego no zabić człowieka, co nie tylko my musimy my teraz iść zabić te białe krwinki, co nie no to teraz czas zabić te białe krwinki, co nie moje kochane patogeny, co nie no to okej, zróbmy my to teraz, co nie patogeny, no to okej.
No to dobra, dobra teraz co nie zróbmy my teraz to co mamy, no to chodźmy my ten tego iść teraz zrobić to co mamy, co nie no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie, co nie no to zróbmy my teraz to co mamy, co nie no to okej, zróbmy my teraz, chodźmy my iść zabić ten tego no zabić człowieka, w którym jesteśmy dobrze, a nie ci czekaj, patrz tam białe krwinki do nas idę, co nie, ale dobra, zróbmy my teraz to co mamy, no to chodźmy my spierdalajmy, co nie no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie co nie no to okej, zróbmy my teraz to co mamy, co nie no to okej.
No to dobra ten tego teraz, co nie no to okej, czas teraz zrobić to co mamy, co nie no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie, co nie no to teraz czas wam ten tego wam pokazać wam dalsze te no te przygody tych no tych patogenów, co nie no to okej, zróbmy my teraz to co mamy, co nie no to okej, zróbmy my teraz to co mamy, co nie no to okej, zróbmy my teraz to co mamy, co nie no to okej. Zróbmy my teraz czas wam teraz wam pokazać tych no tych patogenów, co nie no to okej.
No to dobra, ten tego teraz, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie, co nie, no to okej, zróbmy my teraz to, co mamy, co nie, no to uciekajmy my ten tego z tego no tej bazy, co nie, zanim nas białe krwinki dopadną. Co nie, mój kumplu, zróbmy my to teraz, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie, uciekajmy my dalej przed białymi krwinkami, co nie, no to okej.
No to dobra, dobra, ten tego teraz, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie, chodźmy my, moi kumple, ucieknijmy my teraz przed ten no tymi no białymi krwinkami, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie, co nie, no to okej, zróbmy my teraz to, co mamy, co nie, no to okej, niech ci będzie, uciekajmy my teraz z ten tego no tej żył do innej, zanim nas białe krwinki zabiją, co nie. Albo chodźmy my walczyć, choć i tak my przegramy, co nie, moje kochane patogeny.
No to dobra, ten tego teraz, co nie, no to okej, niech wam będzie, a teraz ten tego czas wam pokazać te no te makrofaga i białą krwinkę, jak odkryli te jebane patogeny, co nie, no to okej, czas wam to teraz wam pokazać, co nie, no to okej, zróbmy my teraz to, co mamy, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie, co nie, no to okej, zróbmy my teraz to, co mamy, czas wam ich wam to teraz wam pokazać, co nie, no to okej.
No to dobra, ten tego teraz, co nie, no to okej, zróbmy my teraz to, co mamy z tymi no tymi patogenami, co nie, no to okej, zróbmy my to teraz, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie, co nie, ale dobra, zróbmy my teraz to, co mamy, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie, co nie, no to okej, zróbmy my teraz to, co mamy, co nie, no to okej, chodźmy my zabić te patogeny, co nie, no to okej, okej.
No to dobra, ten tego teraz, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie, co nie, no to okej, zróbmy my teraz to, co mamy, co nie, no to okej, zróbmy my teraz to, co mamy, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie, co nie, czas zabić ten tego no patogena, co nie, no to ja zaraz ten tego zjem, ja zaraz ten tego no patogena, co nie, no to okej, czas to teraz zrobić, co nie, no to okej. Chodźmy my zabić te patogeny, co nie, no to okej, czas to teraz zrobić, co nie, no to okej.
No to dobra, ten tego teraz, co nie, no to okej, zróbmy my teraz to, co mamy, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie, co nie, no to okej, zróbmy my teraz, czas wam pokazać to, co trzeba, co nie, no to okej, czas wam teraz wam pokazać to, co trzeba, co nie, no to okej, zróbmy my teraz to, co mamy, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie, co nie, no to okej, czas wam to teraz wam pokazać, co nie, no to okej, zróbmy my teraz to, co mamy, co nie, no to zróbmy my co mamy, co nie, no to okej.
No to dobra, ten tego, a teraz koniec randki, co nie, białokrwinko, czas teraz iść do pracy, iść transportować to no to ten tlen do innych części ciała, co nie, no to okej, czas to teraz zrobić, co nie, no to okej, zróbmy my teraz to, co mamy, co nie, no to okej, czas to teraz zrobić, co nie, no to okej, zróbmy my teraz to, co mamy, co nie, oto okej, niech wam będzie, co nie, no to okej, czas iść teraz, co nie to, co mamy, co nie, no to okej, chodźmy my już do pracy, co nie, no to okej.
No to dobra, ten tego teraz, co nie, no to okej, czas teraz ten tego zrobić to co mamy, co nie, no to okej, zróbmy my teraz to co mamy, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie, co nie, no to okej, zróbmy my teraz to co mamy, co nie, no to ja tam idę do pracy, co nie, no to ja już ja tam wam idę do pracy, co nie, no to okej, chodźmy, ja idę pozabijać patogeny, co nie, no to okej, czas to teraz ich pozabijać, co nie, no to okej, czas to teraz zrobić, co nie, moi kumple i ty moja droga dziewczyno, co nie, no to okej.
No to dobra, ten tego teraz, co nie, no to okej, zróbmy my teraz to co mamy, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie czas teraz zrobić to co mamy, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie, a teraz czas wam pokazać te no te dalsze przygody komórek w ludzkim ciele, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie, co nie, no to okej.
No to dobra, ten tego teraz, co nie, no to okej, zróbmy my teraz to co mamy, no to teraz chyba ten tego czas iść teraz iść naprawić teraz tą no tą ranę, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie, co nie, no to okej, zróbmy my teraz to co mamy, co nie, no to okej, czas teraz iść naprawić ten no ten to co mamy, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie, co nie, no to okej. Zróbmy my ten tego dzisiaj, to co mamy, co nie, no to okej, co nie, no to zróbmy my teraz to co mamy, co nie, no to okej.
No to dobra, ten tego teraz, co nie, no to okej, bo ja się tylko zajmuję regulacją, co nie, ale dobra, niech wam tak to teraz wam będzie, co nie, no to okej, zróbmy my teraz to co mamy, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie, co nie, no to okej, zróbmy my teraz to co mamy, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie, co nie, no to okej, no to ja się tylko tutaj zajmuję regulacją, co nie, ale dobra, niech wam tak to teraz wam będzie, co nie, no to okej, zróbmy my teraz to co mamy, co nie, no to okej.
No to dobra, ten tego teraz, co nie, no to okej, czas wam ten tego wam teraz wam pokazać to co trzeba, co nie, no to okej, jeszcze coś wam trzeba wam pokazać to co trzeba, co nie, no to okej, zróbmy my teraz to co mamy, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie, co nie, no to okej, zróbmy my teraz to co mamy, co nie, no to okej, niech wam Tak to teraz wam będzie, co nie, no to teraz czas wam pokazać coś jeszcze, tylko nie wiem co.
No to dobra teraz co nie no to okej, chodźmy my się gdzieś jeszcze ukryć co nie no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie co nie, chodźmy my teraz uciekajmy my przed białymi krwinkami co nie no to chodźmy my ten tego iść przed nimi uciec co nie no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie co nie no to okej, zróbmy my teraz to co mamy no to chodźmy my ten tego uciec przed białymi krwinkami co nie no to okej, zróbmy my to teraz co nie no to okej, okej.
No to dobra, dobra, no to co teraz będzie, no to możemy ten tego teraz chodźmy my może teraz iść uciec przed tymi no białymi krwinkami, co nie patogeny, no to chodźmy my to zrobić ten tego teraz, co nie no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie, co nie no to okej, zróbmy my teraz to co mamy, co nie no to teraz ten tego czas chyba teraz iść uciec przed białymi krwinkami, co nie i tym no tym innym chujstwem, co nie no to teraz ten tego koniec teraz gadania, a czas na ucieczkę, no to teraz spierdałamy, co nie no to okej, okej.
No to dobra ten tego teraz, co nie, a teraz czas wam jeszcze wam pokazać ze dwa patogeny, a wtedy też będzie koniec ten tego no odcinka, co nie no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie, co nie no to okej, zróbmy my teraz to co mamy, co nie no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie, co nie no to okej, zróbmy my teraz to co mamy, no to teraz koniec gadania, a czas na pokazywanie, co nie no to niech wam tak to teraz wam będzie, co nie no to okej.
No to dobra ten tego teraz co nie no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie co nie no to okej, no to co tam patogeny, ten jebany makrofag i biała krwinka zabiły te no te nasze patogeny, co nie no to okej, chodźmy my może ten tego iść je tam zabić co nie no to postarajmy my się zabić makrofaga i białe krwinki co nie no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie co nie inne patogeny co nie no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie co nie no to okej.
No to dobra ten tego teraz co nie no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie co nie no to okej, zróbmy my teraz to co mamy co nie no to okej, niech wam co nie no to okej, zróbmy my teraz to co mamy co nie no to okej, no to teraz my ten tego uciekajmy my teraz co nie no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie co nie no to okej, zróbmy my teraz to co mamy co nie no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie co nie no to okej.
No to dobra ten tego teraz, co nie no to okej, czas zakończyć ten tego teraz ten no ten odcinek, co nie no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie co nie no to okej, zróbmy my teraz to co mamy co nie no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie no to teraz ten tego koniec teraz ten tego no odcinka co nie no to okej, no to teraz papa, cześć, do następnego no ten tego no odcinka. Co nie no to okej, no to teraz papa, cześć, do następnego, no to teraz papa, no to elo, elo, elo.